Siema, dzisiaj na przykładzie Seata zrobimy krok po kroku wymianę klocków tarcz, a także zmierzymy bicie piast. Ja już klucze wszystko mam naszykowane. Klient sobie sam zamówił klocki tarcze, tu jest taki smar, ale nie wiem, czy go użyjemy, czy po prostu ceramiczny. Nawet nitro zamówił. Zobaczymy, czy części będą pasowały. Wymieniamy przód krok po kroku. W pierwszej kolejności pamiętajcie, aby popuścić sobie koła. Później podnosimy cały przód do góry, żeby łatwo się kręciło wszystko. No i zaczynamy. Podnosimy. Jest na równo mniej więcej. Gdybyście kiedyś mieli takie zaślepki. Czy to widać? Widać. Montujecie sobie taki coś, najcieńszy torx jaki macie. Taką trzecią rękę na przykład. To są szczypce morsa. Wkładacie i macie na wierzchu. Bez uszkadzania, wszystko jest. Bierzemy klucz. Ja mam elektryczny. Jedziemy z koksem. I przed montażem nowy tarcz warto też wyczyścić tutaj tą powierzchnię. Żeby też była gładka, bo tutaj problem jest taki, że tarcza bije. Podczas hamowania podłączymy sobie jeszcze lampę. Dam was tu bliżej teraz.
Dobra, teraz ściągamy tutaj te zaślepki. Obrócę wam kołem i wam też to radzę, żeby wam było wygodniej. Tą zaślepkę i tutaj tą. I odkładacie, żeby nie zgubić. I warto mieć jakiś cienki śrubokręt płaski. I możecie sobie w tym momencie takim śrubokrętem wziąć tu, nie tu za tłoczek, tu za klocek, tylko za tarczę. Najlepiej wsadzić ją tu i po prostu pociągnąć. I w ten sposób tłoczek wam się cały chowa. Później oczywiście jak macie specjalny przyrząd do tego, do cofania tłoczków, to sobie dopnijcie go dalej. Na ten moment tyle wystarczy. Tak jak widać, tarcza nie jest zła. Nie ma wysokiego grantu. Klocki też są dosyć, dosyć grube. Ale problem jest taki, że podczas hamowania bije. Więc zmierzymy piasty. Jak będą proste, no to założymy nowe tarcze. A jak będzie krzywe, no to będziemy musieli wymienić także piasty. Teraz bierzemy siódemkę Imbus. W każdym aucie będzie inaczej, ale w grupie Volkswagena głównie tu jest siódemka. I tutaj musicie uważać na ten gwint podczas przykręcania, ponieważ tutaj to jarzmo jest zabudowane razem z całą zwrotnicą. Są specjalne scale coil, że wiercicie, rozwiercacie tutaj, robicie nowy gwint, wkręcacie później gwint na klej. No i to działa. Już to parę razy robiłem. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie trzeba. No tak, to tylko siódemka imbus. Zacisk idzie na bok, później go cofamy, wszystko czyścimy. Tutaj Torx 35. Warto go opłukać najpierw. No i co robimy? Tutaj już widzimy problem w prowadnicach, bo ktoś je nasmarował. I pamiętajcie, tych prowadnic się nie smaruje. Prowadnice, które są w gumie, się nie smaruje. Gdy jest styczność metal-metal, na przykład z tyłu, one potrzebują smaru, ale te, to tak naprawdę przez to ten zacisk stał i to trzeba porządnie wyczyścić. Później wam pokażę, jak to ma wyglądać i teraz trzeba wyczyścić i prowadnicę, i tą gumkę.
No, tutaj to samo, widzicie? Tu jest syf z zacisku. O. Tu. A tu jest syf, który zrobił smar. Smar i syf razem sklejone. Jakiś amator robił. Nie jest to zbyt cienkie te klocki. No ale co? I jakbyście pamiętali, niektóre klocki są kierunkowe, trzeba zwrócić uwagę, ale te na przykład nie są. Ojej, patrzcie na to. Co się stało z klockiem. Tą powierzchnię trzeba też wyczyścić. Nie tylko tu. I tutaj na przykład macie klocki z grubszą, z dłuższymi tymi czy wciskami, mniejszymi. Te mniejsze są na zewnątrz, większe w środku. To akurat ktoś zrobił dobrze. Ja zawsze robię tak, że delikatnie to spryskam. Może tam jakieś szczeliny wejdą. Oj. To jest Torx 35, pamiętajcie, w większości przypadków. I najlepszym sposobem, żeby tego nie obrobić, to jest przyciśnięcie i szybkie naciśnięcie pneumatem. I skuteczność tego jest 90%, że to się Wam uda, nie obrobi, nie będziecie musieli tego wiercić. Tylko musicie to wyczyścić, popłukać i powinno zlecieć samo. Większy młotek albo ten, jak macie siłę, i ściągacie. Teraz ta powierzchnia musi być idealnie czysta. Ja to sobie wszystko wyczyszczę, to sobie wyczyszczę, gwinty przedmucham, też je wyczyszczę, bo mam takie specjalne szczotki do czyszczenia. I wrócimy na pomiar. Jak będzie wszystko dobrze, to to składamy za chwilę i działamy drugą stronę, ale pokażę Wam tylko tutaj z tej strony, jak to złożyć, bo druga strona jest analogicznie taka sama. Pamiętajcie, że po skończeniu wszystkiego podeptać pedał hamulca Aby Was nie zaskoczyło, jak będziecie wyjeżdżali z garażu, że nie ma hamulcy. Ja teraz sprawdzam, czy wszystkie części działają i wracamy na sam pomiar. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz, póki mam Waszą uwagę. Podczas skręcania koła, jak już będziecie dokręcali koło, dokręcajcie je kluczem newtonometrycznym, bo jeżeli dociągniecie na świeżej tarczy na siłę, tyle je fabryka dała, one mogą się wykrzywić, dlatego że nie są jeszcze zahartowane przez temperaturę i przez wszystko. To jest świeża tarcza i miałem przypadki takie, że było założone na tarczę i chłop pojechał do wulkanizacji i to tak dokręcili te koła, że po przejechaniu się paru metrów wrócił do nas, a to były już tarcze, które kosztowały swoje, czyli było z dobrej firmy. Oczywiście teraz w tych czasach firmy są jakie są, no ale już jakiś gwarant jest, no że tarcze zaczęły bić od nowa. I tu wam jeszcze mogę pokazać jeden trik. Jeżeli nie macie zestawu do wciskania tłoczków, możecie zrobić tak. Większy młotek, wsadzić go sobie tu, ale on naprawdę musi być większy, taki 2 razy tyle. I śrubokręt, oprzeć go w ten sposób, albo w tu. Tu go na przykład oprzeć, młotek będzie tu i to można w tą albo w tą stronę sobie wepchnąć. Bądź dwa klucze oczkowe wygięte i też można wcisnąć bez żadnego problemu. Na razie tyle do mnie. Za chwilę mierzymy, czy jest bicie, czy nie. Mamy wszystko przygotowane, wyczyszczone na błysk. I teraz tak. Maksymalne bicie piasty to są 2 setki. Tarczy 5 setek. Ja was teraz ustawię. I tutaj będziemy patrzyli, ile jest. Nie wiem, czy widać. Czy bliżej was dać. Czekajcie, czekajcie. Poprawię. Ok. Tak sobie robimy. Tu jest na tej drugiej setce jest 33. Dobra. Nie kręcimy za piastę ani za tarczę, tylko wsadzamy klucz tutaj w środek. To jest 36 wieloząbek i patrzymy. I oczywiście na luz mamy.
I tu jak widzimy, piasta jest oj, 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 prosta. Jeszcze poprawię. Może ma jedną setkę. I to wszystko. Więc jest prosta. Mi się wydaje, że w ogóle te piasty były wymieniane, bo on mi coś mówił, że coś mu tam huczało, huczało, a się okazało, że to były koła, a nie piasty, a nie łożyska. Więc zresztą one są proste i winowajcą były tarcze. Ale jak mamy sprzęt, to trzeba sprawdzić. I co? Składamy analogicznie tak jak rozkładaliśmy, czyli tarcza, zacisk i robimy drugą stronę. A tutaj cztery pierścienie robią wrażenie. 2,5 diesel, pompa wtryskowa. Wtryski leją, nie domagają, silnik nie pali. Znaczy pali na plaku chodzi, ale kręci bez ciśnień. Tutaj wałki były już kiedyś wymieniane. Tutaj są wytarte. Jeżeli klient się zdecyduje na remont, co raczej będę mu odradzał, to będzie z tego cały materiał. Tutaj zobaczcie, jak jest zawalone syfem. Tutaj że też wam pokażę. No i co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że komuś pomógł ten film. Jakby co, zadawajcie pytania w komentarzach. My robimy drugą stronę i działamy i zarabiamy. Na razie. A, no i prowadnice powinny wyglądać tak, że się wyostrzy. Powinny być idealnie czyściutkie i żadnego smaru. Pamiętajcie, bo ten smar później gumy tam pęcznieją i zaciski stawają. To chyba wszystkie rady, jakie mam dla Was. Nara. Teraz wam tylko pokażę efekt końcowy. Tutaj smar ceramiczny, jak w serwisie. Pamiętajcie, popompować hamulec zanim wyjedziecie i przejechać się delikatnie parę kilometrów, aby klocki tarcze się dotarły, ale bardzo delikatnie, bez żadnych szaleństw i powinno wszystko chodzić. O ile nie kupiliście najtańszych bubli. Pozdro. I tak jak mówiłem, tu też ładnie wyczyścić.
Tam pokażę mój zestawik. Cylinderki ładnie wchodzą, bo robimy to jednym paluszkiem. Gdybyście musieli używać siły, to znaczy, że jest do regeneracji zacisk. Bo albo jest utlenione aluminium, albo jest syf pod gumką. Tutaj to już jest koniec, jest zrobione. To też jak widzicie syf. Pamiętajcie, nie smarujcie tego.